Zebraliśmy się tutaj dzisiaj, żeby pożegnać kota w butach. Kocie, zostało ci jedno życie. Czas na emeryturę.
Bracia koty, siostry kociczki, macie nowego kolegę.
Ja jestem bohaterem, który nie zna lęku, legendą.
Tutaj załatwia się pani, ty robisz to tam.
Więc to tu umierają resztki godności.
The years start coming and they don't stop coming.
Jesteś kotem w butach? Gadajmy.
No hablo inglés.
¿Hablas español? Yo también. ¿De dónde eres? ¿Te gustan las fiestas?
Po hiszpańsku też nie.
<laughs> Śmieszny jesteś. Opowiedz coś.
Tak naprawdę jestem.
Na co teraz patrzysz?
Koty mają dziewięć żyć. Proszę, proszę, proszę.
Kocie, nastawiłeś za duży ogień!
To już moje ostatnie życie.
Ojej.
Dawno temu z nieba spadła gwiazda. Czeka, by spełnić jedno życzenie. Kitty, nawaliłem.
Czyżby dumny kot w butach prosił kogoś o pomoc?
Tak, bo wiesz. <laughs> Błagam cię. Ta gwiazdka zwróci mi wszystkie życia.
No już, już, odrobina godności. Nie musisz mnie błagać. Mam pomysł.
Ej, uważaj!
Nie musisz mnie pouczać.
Co? Co? Co to za śmichy? To poważna sprawa.
Nasze życzenie już czeka.
Jak znajdziemy tę gwiazdę, to wypowiem życzenie i wszystko będzie w sam raz.
Zastanów się, czy ta nagroda jest tego warta.
Kot w butach?
Złota?
Miśki?
No dobrze, miejmy to już za sobą. Bez zapasowych żyć jestem nikim.
Jak coś jest tylko jedno, to jest wyjątkowe.
Bierz ich, tygrysie.
Hej, nie przesadzaj. To będzie zabawne. Jestem kot w butach.
Kot w butach. Ostatnie życzenie.
Gwiazda czeka w czarnym lesie. Wejdźmy tam wszyscy razem. Gotowi? Raz, dwa. Piesi przodem. Pero, jesteś tam?
Zaraz się przekonamy.
Wkrótce w kinach.